Albo jak będziecie mieli problemy na midzie, no.
Idźcie znowu 3B. Ja znowu kupuję defa i smoka.
Heaven rushują. Albo cave.
Cave chyba.
Cave, cave.
Oj, spalił mnie.
Bomba.
Niestety jesteś solo, panie kapitanie.
BS i długa.
Chodź, longer.
No. Blisko.
Kurwa.
Na CSGO Skins przygotowaliśmy dla Was giveaway o wartości 800 zł. Wystarczy, że doładujesz swoje konto z kodem BIZNESMEN, a automatycznie zyskasz szansę na zdobycie jednego z wybranych skinów. Jeśli nagroda nie przypadnie Ci do gustu, bez problemu możesz ją wymienić, korzystając z funkcji Exchanger. Strona oferuje także codziennie darmową skrzynię, z której możesz wylosować epickie skiny. Dodatkowo co jakiś czas na stronie pojawiają się specjalne eventy z unikalnymi trybami, pozwalające zdobyć jeszcze więcej przedmiotów. Na CSGO Skins nie zabrakło też popularnego trybu Case Battle, gdzie możesz rywalizować z innymi graczami w bitwie na skrzynki. Wejdź w link w opisie, skorzystaj z kodu BIZNESMEN i zdobądź swoje wymarzone skiny.
Forsa gramy. I zróbmy tak, jak wtedy robiliśmy.
A co robiliśmy?
A co robiliśmy?
No, trzech mid idzie, na heaven skakujemy. Jeden cave i ty, Paweł, idź cave'a i w sumie tą rampa może iść. Chodź, Exus, zasmokuj, no.
Nie wiem, czego. Widział nas wszystkich, ja cofam.
Jeszcze, jeszcze.
Co?
Dwóch, dwóch, jeszcze jeden, wychyla.
Jeszcze jeden, jeszcze jeden.
Palili mi cave'a.
Jeszcze jeden.
To jeden banan i jeden z bombą jest na midzie.
Palił mi okno, gościu.
Po headzie chyba.
Pochedzie.
50.
Tak!
Tak, po headzie, po headzie.
Widziałem go, czy nie?
Losach.
Ninja uważaj.
No, widziałem go.
Nice try.
Raszuję, kurwa, chłop.
Mogli mida wejść znowu.
Jak nie, to ja podchodzę rampę.
Blisko, za palakiem pikuje.
O.
Do lewej blisko.
Dwóch. Chodzą.
Jeszcze. Jeszcze dwóch.
Jeszcze jeden.
Chodzą tam?
Tak.
Heaven wskakiwał, 0 ma.
Kurwa.
88, 6.
Ja bym full grał chyba <laughs> znowu i serio.
Ja bym chciał razemkę zagrać w tym meczu.
Jeszcze raz? No, mogę grać full, no.
Nie, ja gram w halfway, no. Co to za kurwa pik, no. Nie jest zareagowania na to.
Mają cave'a.
Dwóch CT dojechało do Red Rooma, Red Room.
O.
Palę. Palę i fleszuję i biegnę, kurwa, przed siebie, Tomek.
Dobra, to ja będę patrzeć smoka. Na top midzie, tam podjadam z sobą.
Uje faju.
Wyszedł, leży.
Chowam się.
Heaven może być.
Wyszedł mi też jeden.
Pod Heavenem.
Brama jest jeden.
Mid jeden. Okno może być.
Heaven. Pod oknem. Chyba po headzie. I Heaven przechodzi. Przez smoka.
Weź idź do okna.
Może być w cave'ie. Ja szukam bomby.
Jest raczej, bo on skanował smoka, ten ma full ammo.
No dobra.
Jest basen.
Podchodzę do Red Rooma.
No.
Ogólnie nie ma paki, ty. Ty to oni mogą mieć bombę tam.
Leży mid.
On był, musi być imo Heaven, no cave.
Brawo.
Cave. Cave'a spalili może być Heaven.
Mid jeden.
Wysadzam okno.
Rampa był flash.
Od okna może być.
Mogli za rampę przejąć.
Idź okno.
Jest okno.
Idź okno, Tomek. Znaczy destroy.
Jeden był main.
Skracam rampę.
Heaven i cave.
Main mógł wyjść.
Jest main. Jeden.
Cave ma jeden HP.
Poda biegnie. Jeszcze jeden.
Jeszcze jedno okno był.
I main A1. Main A. To destroy.
Donat, mina i chyba okno.
Tak.
Xbox 1.
Kurwa ma.
Kładzie pakę i...
Plant i okno. Dwóch CT imo.
CT1 blisko.
Idę do lewej.
Cały czas do lewej jest, tak?
Nie, uciekł.
B, S,
On nie uciekł, ty.
Nie.
Zeskoczył chyba. Podchodzi rampę.
No, może.
Palili okno.
Jeszcze brama, za bramą i może cave wejść teraz Heavenem.
Flash donat. Może być prawo donat, Hyper.
Smokuję bramę.
Okno złap Tomek teraz.
O kurwa, jak się straszyłem.
Kurwa.
No kurwa.
Chodź, skrócimy main A.
Ej, heaven!
Zero ma.
Ja nie łapię okna.
Ty, tego się nie spodziewałem, szczerze.
Jo?
Będzie po prawo tu w rogu nawet.
Wchodzą?
A dwóch. Połowę ma, dwóch rampa wchodzi.
Lecę od respa.
Adam ma mało.
Ten?
I okno był.
Okno chyba.
Kita nie mamy.
I chodź, idę long.
Po headzie na CT.
Nice.
Pogasili to.
Poda, poda.
Poda przez palaka mi zraszował.
Rampa jeden.
Pod B1.
Uważaj donat, Hyper.
Dwóch
Nie wchodzą, nie wchodzą.
Ja mam smoka w oknie.
pod cave'em jeden i pod B.
Jeden był rampa.
Ej, chłop powinien mieć mało na tym A.
Mam bombę.
Dwóch jest w B-sie na B.
Mida zabiłeś gościa, czy nie?
Nie.
Siedzi na midzie, kurwa.
Jeszcze jeden jest na B.
Pierdolę, że go nie zabiłem, no.
Kurwa.
Aha, on dostał tylko 32 ten Polak, nieważne.
13. No ja mu 13 dałem.
Środek mogli wyjść.
Poda poszedł jeden.
Rampa jeden.
Też cofam.
I cave. Wchodzi cave mi.
Dwóch cave.
Blisko już cave, no.
Jeden był pod A, mówiłeś?
Był, ale to ten...
Rampa wchodzi.
Taj, cave.
Rampa na digla może.
Jeszcze blisko długa.
Kurwa, no blokujecie!
Biało.
Nie wyszli raczej.
Brolana mi spali. Ja nie mogę dwóch zająć. Może być heaven.
Cofka?
Nie, wchodzę.
Poszedł drugi.
Jeden tylko.
Już A pewnie w CT jest, uwaga.
Uważaj ja.
A, flesze, palaki. Idę stąd temu.
Jeden broki.
Kładzie jeden, jeden BS.
Mogę flesza przed templa dać.
Jeszcze jeden blisko, czekaj.
Widział mnie.
Fleszuję przed templa.
Dawaj, dawaj.
I BS, BS, BS ostatni. Ładnie.
Ja mam. Wsadzam okno.
Gasili cave'a.
Nie no, pierdol mi to nie zatrzymał się!
Dwóch cave.
A, podbiega jeden!
Tam jesteś hyper.
Show. Znaczy na sam heaven.
Leży ten za.
Dwóch cave miałeś.
Zajebisty mało. Cave ciągle.
Kurwa mać.
Dwóch jest.
Co jest?
Chuju, kurwa.
Jak on mnie widzi, kurwa, i strzela? A tu dałeś smoka. Opalę głęboko.
Ja flashuję, Tomek.
Wysadzam tego smoka, uważaj.
Kurwa.
Jeden poda.
Dorzucam smoka trochę.
Dwóch brama.
Cave jeden obity.
Dobra, on jest za dobry.
Środek uważaj, hyper wychodzi.
A, wyszedł.
Wjebał się przez tego Polaka. Zgasił się jeszcze. Dobra, robimy nasz pistol. On wyjdzie. On ma win rate, kurwa, 95%.
Nie, sorry, fake info.
Nie no, podjeżdża chyba, to on był.
Basen, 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 basen.
Default.
Pizza z ziołem.
Nie wiem, no
Cave nabiega.
Heaven, uważaj.
Blisko rampę podjeżdża. Rampa zero, no.
I heaven.
Na dół.
Heaven skoczył, Tomek.
Może być.
Leży mid. Fajny head. Idę od ciebie.
On może być w dupie.
Tak, ja tam zaspróbuję pierwszy wyjść. Te plecy.
Leży, no.
Ładnie.
Nie wiem, gdzie jest drugi.
Ładnie. Ładnie, Tomek, kurwa, comebacka robimy. Spali ktoś paczki? W sumie?
Palę.
Ja będę flashował, więc ex może biec na sobie na ten.
Palę, palę.
Insta dam.
Mi się coś przysłyszało.
Blisko jest jeden.
Ja cofam pod B. Uważaj przez smoka, żeby nie skrócił zesły.
Podjechał rampę teraz.
I
Rampa blisko.
To jest drugi.
Skrócił. O, on tam jeszcze jeden.
O. Nie wiem.
Szkoda.
Dwa.
Fleszuj.
No, to ma połowę chyba.
Cave ten NPC to jest.
Gdzie ta broń, kurwa? Ja jestem w ogóle w CT, nie? A leży.
Nie gra B?
On agra.
Może być B gdzieś. Zero ma.
Chyba chowa. Albo ci podchodzi.
Microphone mute.
Jeszcze jeden pod midem.
Idę.
Musimy tu wejść.
Kurwa no.
Przebił. Przebił, kurwa, przez smoka 77 UDM. Ale dobry mecz, panowie, no.